W Unii ogarnęli, że młodzi ludzie istnieją i nie mają za co i gdzie mieszkać. Unia Europejska zajmie się kryzysem mieszkaniowym w Europie. Temat trafił na szczyt przywódców w Brukseli. To ten budynek za mną. Ale czy U E faktycznie może zrobić coś, żeby A. Mieszkań było więcej, B. Dało się je kupić i C. Nie zbankrutować? Zobaczmy. Seamus Boland, nowo wybrany szef Europejskiego Komitetu Polityczno-Społecznego, największej unijnej agendy społeczeństwa obywatelskiego, mówi: kiedy wykluczamy ludzi z dostępu do mieszkań, tworzymy ubóstwo. Problem dotyczy naprawdę całej Unii. Według najnowszego raportu Rady U E od dwa tysiące piętnastego roku ceny mieszkań wzrosły średnio o pięćdziesiąt siedem procent. W Polsce aż o sto trzynaście procent, co daje nam zaszczytne czwarte miejsce w Europie. W Niemczech to około czterdzieści osiem procent, choć tu były korekty cen. W wielu krajach młodzi po prostu nie mają się gdzie wyprowadzić. sześćdziesiąt pięć procent Polaków do trzydziestego czwartego roku życia wciąż mieszka z rodzicami. W Niemczech to około czterdzieści procent młodych. Z danych Eurobarometru za dwa tysiące dwudziesty piąty rok wynika, że siedemdziesiąt dwa procent młodych Europejczyków uważa brak mieszkań za poważny problem społeczny. Rosnące czynsze i brak perspektyw na własny kąt są wykorzystywane przez skrajnie prawicowych populistów. A wierzcie mi, jak unijna wierchuszka słyszy skrajna prawica, to dźwięczy jej w głowie czerwony alarm pod tytułem ojej, za parę lat wybory. Co więc Unia postanowiła zrobić? Hmm, dać robotę Komisji Europejskiej. Dobra, przełóżmy to na język ludzki. Rada, czyli państwa, wiedzą, że mieszkalnictwo to w dużej mierze polityka krajowa. Więc nie mogą po prostu napisać dajemy tyle, a tyle pieniędzy, budujcie. Ale komisja, czyli organ wykonawczy Unii, może pomóc, współpracując z miastami i regionami, opracować jakiś plan i co najważniejsze, skołować kasę. Co z tego wyjdzie? Zobaczymy. Jedno jest pewne. Młodzi wyborcy za dwa lata ocenią, co się udało, głosując w wyborach do Parlamentu Europejskiego. A my w Deutsche Welle Polska będziemy pilnować tematu. Śledźcie nas.